Po raz pięćdziesiąty piąty Verona wypowiada mi wojnę. Przysięgam, że ją zniszczę, zmiażdżę i po prostu jest koniec Werony się właśnie teraz nastał. It's the game over for Verona. Przysięgam. Game over for Verona. Nie interesuje mnie to. Miałem iść na wojnę z Genuą, to Verona znowu wypowiada mi wojnę. Nienawidzę Werony. Znowu mi wypowiedzieli wojnę. Zdrajcy. Zniszczę Weronę, przysięgam. Zniszczę ją. Nie będę jej wchłaniał, wiadomo, no ale ją zniszczę, nie? Kompletnie. Mam tu stu kawalerzystów, więc jest przeperfekcyjnie, ja sobie ich muszę bardziej ukryć. sześć tysięcy. Dobrze, kupujcie, ja wam, ja wam wezmę to w końcu. Boże, znowu to. Dobra, tą kawalerię to trzeba ukryć. Albo iść tutaj. Zobaczymy. Ta kawaleria mi polegnie, jak oni tu przyjdą. Specjalnie będę oblegał tą yy, prowincję ich. Aha, no i ta kawaleria poległa. Dobra. Nie ma o czym gadać nawet. Dobra, biorę durny pokój. Yy, bo chcę po prostu, żeby oni wyzwolili się spod władzy. Chcę to po prostu wycofać. Koalicja, ok. I teraz chcę wejść w wojsko. Rozwiązać wszystkie poborówki. Ok. I teraz chciałbym więcej konnicy zwerbować. Definitywnie. Opancerzonych jeźdźców. Perfekcyjnie. I teraz będziemy się szykowali do wojny z Genuą, bo mamy fajne casus belli na nich. Roszczenia mamy fantastyczne. Mógłbym im wypowiedzieć wojnę. Mm, o prowincję ich. Ale jeszcze jestem blisko aneksji, więc się zastanawiam. Dobra, to jest ostatni dzwonek, żeby powiedzieć wojnę Genui. Mam roszczenia wobec prowincji, mam sto stojącej armii. Idziemy po prostu otwarcie na pełną wojnę z nimi, nie? To be, bez gadania. Yy, oczywiście Verona będzie moim wrogiem, no kto by się mógł spodziewać, co nie, takiego rozwoju sytuacji. Yy, raczej będzie to spokój. Przyłączymy naszych stu kawalerzystów tu i od razu zmiażdżymy ten dwustoosobowy oddział. Yy, tych panów sobie zbierzemy i pójdźmy na tą wojnę. Wojna jest wypowiedziana, wypowiedziana Genui, więc postaramy się to zdziabać. Yy, odrzuć ofertę, odrzucono, ok. Podejdźcie tutaj. Yy, co tu się dzieje? Dobra, generałowie będą luziks. Podziel mi to na dwa. Yy, daj mi tutaj dowódcę jakiegoś i spróbuj ich zmiażdżyć. Dobra, na razie tak stoimy. pięć tysięcy ludzi ma chłop. Jak będzie się w nas bijał, to trzeba uważać. Dostępne armie poborowe. Czemu nie? osiemset ludzi zawsze na propsie. Mm.
O Jezus, dobra. Oni będą szli tutaj, będą chcieli na bitwę wyjść hardkorową. Czuję to w kościach. sześć tysięcy ludzi, no powinienem ich stłamsić. Ja nie powinienem im pozwolić się połączyć, ale... Dobra, wiecie co? Zróbmy to tak. I wydajmy mu bitwę tutaj, temu gościowi. Okej, zmiażdżmy to perfekcyjnie. I teraz idźmy na Weronę. I zastanawiam się, czy ich zmiażdżyć Weronę pierw i starać się ją wyciągnąć. Yy, po prostu, co by było chyba dobre, żeby Weronę na White Peace'a wyciągnąć i dopiero później się Genuą całą zająć. Też było w porządku, mi się wydaje. Nie wiem, czy oni się zgodzą zbytnio. Armię rozbijamy bez problemu. Mógłbym nawet starać się tu okupować. O właśnie, w ten sposób. Jakbym te dwie fortece zajął, to bym Weronę na sto procent wyjął z wojny, nie? I to tak easy. A mam tu po pięć ka ludzi, mógłbym jeszcze zwerbować dodatkową ludność. Wiecie co, biorę wszystkich już na tą wojnę, no tutaj nawet nie ma co gadać, nie? Trzeba wziąć po prostu wszystkich. Podeślemy do tej piątki. Wzmacniamy się wszystkim, nie? Nawet jak ktoś polegnie po drodze, no to trudno. Dobra, tutaj jakaś, tutaj upadek, to nas nie interesuje, nie? Bo chcielibyśmy Weronę wyciągnąć osobno, bo tutaj będzie możliwy pokój odręb-, odrębny. Zajmiemy te, dwo, te dwie i później się zajmiemy Genuą i tutaj nic nie wezmę z Werony, bo ja bym chciał bardziej inwestować w rynek tutaj genuański. I będę się starał wchłonąć Genuę, nie? Te prowincje tutaj, to, to wziąć dla siebie. I od razu to integrować. Zobaczymy. Dobra, czy ja teraz ich mogę wyciągnąć? Tak, mogę ich wyciągnąć. To bym nie chciał nic brać. Werona to teraz wasal. Ej, powiem wam szczerze, żeby się zgodzili, ale antagonizm by mi skoczył bardzo mocno, więc tego nie zrobię, e, bo mi zależy na Genuinie. Więc zrobimy, że reparacje wojenne. E, wyzwalam tutaj kraje pod ich władzy też, niech będzie. E, rozebranie fortów to mi wzmacnia antagonizm, to nie. Dobra, to biorę kasę i praktycznie tyle, ok. I teraz moja wielka, przepotężna armia uda się do Genui i praktycznie to będzie koniec wojny teraz. Mhm. Jakbyśmy tutaj oblegali, to by było fantastycznie. No i oblegamy im dwie, dwie tak jakby pozycje. O, mogę wesprzeć? Muszę. Ale nie wiem, czy nawet dam radę, nie? Oj, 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 oj. Wbiłem się, ale wygrałem. No dobra, to stoimy na razie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie w praniu. Jak będę oblegał te prowincje, no to chciałbym już je brać. Tutaj niestety dostanę wciry, chociaż nie no, wygrałem. Poczekajcie, to spróbuję się jeszcze zmobilizować i dosłać tu posiłki, no skorzystając z okazji, że mam o wiele silniejszą armię od nich, to mam właśnie jakbym tu dosłał posiłki, to byłoby przefantastycznie wręcz. Okej, dobra, to to oni już mnie kompletnie nie ruszą. Jestem Totalnie, totalnie zrobiony, nie? osiemdziesiąt osiem procent war score. Prośba o pokój, okej. Powiedzmy, chciałbym ciebie, chciałbym ciebie. Boże, jak ja bym całe wybrzeże wciągnął. sto procent antagonizmu, moi drodzy. Genua, Monowia, Asti, Verona, Kawa, wszyscy, to jest koalicja na, na tysiąc procent. Trzecia reforma rządowa, nareszcie, ja uwielbiam to i jeszcze jak mam dodatkowego gościa w gabinecie. Co by było dla mnie dobre? Wezmę sobie tradycje dyplomatyczne, niech będą. Może to zła reforma, może dobra, zobaczymy. Ach, już niedługo będziesz mój. A później, e, moi drodzy, po tym moim wasalku przyjdzie czas na tego pana. Tylko że temu panu nie mogę stworzyć casus belli. Więc będę musiał prosić mój parlament o to. I to jest w tym wszystkim najgorsze. Boże, to jest game changer, panowie. Mogę budować zbrojownię. Boże, buduję wszędzie. Żadna koalicja już mi nie jest straszna. Kompletnie. Żadna koalicja już mi nie jest straszna. Będę miał zbrojownię we wszystkich state'ach i po prostu zrobię z siebie gigagoata. Strat siedemdziesiąt. No pewnie, no panowie, palcie gumeczkę. Muszę rozbudowywać zbrojownię wszędzie. Dzięki temu będę miał więcej ludzi. Okej, z racji te, nie wiem, Czechy mi tu wyrosły, nie? Z jakiegoś powodu. Stworzyłem sobie casus belli parlamentarne na, mm, moi drodzy, Florencję i wypowiadam jej wojnę. Oczywiście się zmobilizuję do tej wojny. Bolonia odpowiada ma pięknie, dziękuję bardzo, Bolonio. Muszę się zwerbować swoje armię. Weźmiemy tylko wielkoludów, bo ja mam armię elitarną, cztery tysiące trzysta ludzi i chciałbym po prostu zobaczyć, jak to wyjdzie w praniu, jak ta armia sobie poradzi. Okej, tutaj Motłoch został wezwany, tu jest pierwsza bitwa nasza, okej. Zobaczymy, jak będzie wyglądać w praniu. Okej, strat mało, więc w sumie spoko. Mhm. Mam tu jeden fajny staczek, jedenaście tysięcy, tylko trzeba im dobrego dowódcy i trzeba ruszyć na jakiś zameczek. Tu było trzy tysiące ekipa. Wysyłam ich i wyślę też wsparcie, nie? Bo czuję, że tu będzie bitwa. Okej. Wyślijmy moją elitę na walkę. Chociaż trzeba wspierać, bo inaczej będzie lipa. Oni mają duże wojsko, dobra. Spróbuję im wydać parę bitew. Z moim elitarnym wojskiem to powinna być przechadzka, nie? Dosłownie. Dobra. Easy. Nawet moja elita tutaj nie dołączyła. Easy, easy, easy. Dobra, weźmy trzynastą armię, puśćmy ją tu. A dychę weźmy, puśćmy prosto tutaj, nie? Chociaż mógłbyś tu zawalczyć.
Pięknie. I tutaj poleci wsparcie. Dobra. Tu nasza elitarna armia, no mało ofiar. Bardzo, bardzo fajnie ta armia wygląda, bo ona ma mało ofiar. Okej, ktoś tu jeszcze dołączył. Jest tu zadymia Perugii. Pięknie. Trzeba mojego sojusznika też trochę podratować, bo go chcą okupować. Weźcie tą elitarną armię, już pójdźmy głębiej. Zobaczymy, co będziemy z tego kombinować. Uzupełnijmy skarbiec, czy czas na hojne wydatki. Skarbiec uzupełniajmy. O, złapałem w połowie drogi się, z połową morali. No to mógł, może być problematyczne, ale za coś to tej armii płacę, nie? Easy, okej. Pięknie. I co ja morale odbić? Ty będziesz lecieć... W sumie ja mam tu armaty, więc ta okupacja Florencji nie powinna być taka duża, chyba że armaty poszły spać. Nie no, opancerzeni jeźdźcy, haubica, coś tu jest haubic. Więc to oblężenie nie powinno być takie ciężkie, nie? Ze względu na haubicę właśnie. Czy ja tutaj mam haubicę w tej poborowej armii? Tak z czystej ciekawości? Nie mam. Sami zbrojni, sama kawaleria, okej. Mogę tutaj rozpocząć szturm, ale... Przejęcie oblężenia... No nie mam tutaj ostrzału armatami, ja mam haubicę specjalnie, nie? Kurde, i tak to oblężenie będzie trwało piętnaście lat. Jasny gwint. Dobra, moi drodzy, osiem tysięcy wojsk to już jest troszeczkę za dużo, nie? Trzeba coś tu zrobić z tym. W międzyczasie kontynuuję oblężenie ich stolicy. No to już się robiło nieciekawie, więc trzeba było zainterweniować. Pięknie. Za pomocą parlamentu mam casus belli, na szczęście. I możemy ruszać na wojnę z Genuą. Wenecja oczywiście dołączy i Verona też przeklęta. Ale ja, jakby to powiedzieć, wiadomo, nie? Będziemy lecieć standardowo na Weronę na samym początku. Mamy armaty. Uj, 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 uj. No, liczba ofiar po mojej stronie była duża. Dosyć. Okej. Wiecie co? Ja bym tutaj się cofnął, żeby chłopaki sobie zebrały ludzi jeszcze do swojej armii. Okej. Bo ja się w ogóle nie zmobilizowałem i to jest... Opieram się na, ra- na razie na armii takiej, wiecie, standardowej. Moje wasale tutaj ich prawie pokonały z tego, co widzę. Yy, trzeba się chyba zmobilizować z tego, co mogę zobaczyć. No, przydałoby się. Walczyć elitarną armią to spoko.
Hmm, wszyscy powstali, wszyscy, to ich wyślemy tu, siedem zostawimy tutaj, ok. I teraz tak, no trzeba się y, wziąć na początku standardowo. No to musimy lecieć na Weronę, nie? To bez dwóch zdań, żeby ją wyciągnąć po prostu z wojny, byle, w byle jaki sposób. Tutaj mamy te armaty, więc mam nadzieję, że one wpłyną na siege'a, że nie będzie on taki ciężki. Tu armie są na pomoc, w razie czego, te, te piętnaście tysięcy zmobilizowanych. No i będziemy kończyć Weronę, nie? A tak, no to będziemy oblegać, jeżeli to upadnie. Zobaczmy sobie na ten. Mógłbym brać osobne... Boże, naprawdę Werona po raz kolejny do... Jezus. Powiem wam szczerze, kwestię Werony rozwiążemy po tej wojnie z Florencją. Ja Weronę będę chciał prawdopodobnie, no to jest tragiczna kontrola, więc... Nie wiem, no niby teoretycznie ją powinienem mieć u siebie, nie? Więc prawdopodobnie zrobię z niej marionetkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Panowie, no my tutaj taką miazgę im robimy w bitwie. trzysta ofiar do dwóch tysięcy, no to jest... Tylko teraz, jak bardzo chciałbym się zemścić na Weronie, tak się zastanawiam. Chyba w ogóle, bo nie ukrywam, że interesuje mnie głównie Florencja. E, obleganie Werony to jest coś, czego... No nie mogę tego nazwać czymś ciekawym, nie? Bo oblężyłem tą Weronę już siedemdziesiąt pięć tysięcy razy. Jeszcze jakby był szybszy siege ze względu na armaty, no ale nie ma, więc no jest troszeczkę lipka. Może bym to osiem tysięcy tu puścił. O, tu będzie bitwa zaraz. Dobra. Oni nie mają jak mi odpowiedzieć zbytnio, no. Na moją armię, bo moja armia jest dosyć elitarna, więc to akurat spoko. Postaramy się wyciągnąć Weronę i zniszczyć jej zamki. I dopiero wtedy będziemy bierali Pisa z Florencją. Mógłbym się jeszcze zmobilizować, bo mam tutaj możliwości mobilizacyjne, ale no nie chcę tego robić, nie? Bo sądzę, że mi to się totalnie nie opłaca. Pójdziemy na Florencję, żeby, broń Boże, chłop tam nie zrobił odbitki, nie? On już chyba wie, co go czeka. Dobra, i teraz ty tu. Ojć, tu będzie niezła bitwa zaraz, czuję to. Ojejku, gdzie jest moje siedem tysięcy? Dobra, tu zmiażdżyliście typów po drodze, ba- bardzo dobrze, bo za bardzo chaotyczna jest ta gra, oblężenie, sukces. Okej, dobra, spróbujmy Weronę wyciągnąć samą z tej wojny, żeby już po prostu reparacje mi zapłaciła Werona. Mm. Rozbierz forty, nie zaakceptuję. Aha, on nie zaakceptuje nawet reparacji ten chłop. Ale jaja. No to sobie powyciągałem Weronę. To jest głupie trochę.
Że będę musiał to oblegać piętnaście minut, nie? Dobra, coś takiego. Rozebranie fortów i reparacje. Perfekcyjnie. Jest wręcz perfekto. Nasza elitarna armia to praktycznie, no widzicie, muszę ją ulepszać. Muszę dodać więcej strzelców i więcej artylerii do tej armii. Wyślę ich aktualnie do Milanu. I tak się zastanawiam, jak ja bym chciał pokój z Milanem strzelić. I powiem wam szczerze, w sensie z Florencją, nie mam pojęcia. Bo oni już mają sześćdziesiąt pięć procent warscore'a. <clears throat> Rozebranie fortów to mnie nie interesuje. Florencja mm, nie może zostać moim wasalem. To jest problem. Ajajajajaj, trzeba by było pomyśleć. Trzeba by było to na pewno zabrać wszystko. Co nie? Wbić sobie sześćdziesiąt procent antagonizmu. I dopiero potem z tego zrobić wasala. Bo oni normalnie moim wasalem, oni się na to zgodzą, ale oni normalnie moim wasalem nie chcą zostać. A w wojnie jest jeszcze, moi drodzy, na przykład tutaj państwo, tutaj, to ja nie wiem, czy mi się to opłaca pójść i oblegać, chociaż tych panów mógłbym oblegać jak najszybciej. Trochę się tutaj moja armia zrefilowała, że tak powiem, więc fajnie to wygląda. Mógłbym pójść to oblężyć. Może postarajmy się jeszcze wyciągnąć chociaż z jedno państwo z tej wojny i będzie super. To, że oni odbili Florencję, to jest hit po prostu. Ja sobie siedzę, trenuję armię, nawet nie zauważyłem, że buntownicy przeciwko mnie powstali, a tu mi pokazuje, że mogę Bawarię wezwać, ale no nie chcę jej wzywać. X D. Ja nawet nie wiedziałem, że jestem ofiarą buntu. Czajcie to? Tutaj powstanie było, nie wiem, kontrola to była fantastyczna, ale raptownie chyba wszyscy mają to w dupie. Aha. I co, ja przegrałem ten bunt? Pięknie. Za pomocą parlamentu mam casus belli, na szczęście. I możemy ruszać na wojnę z Genuą. Wenecja oczywiście dołączy i Verona też przeklęta. Ale ja, jakby to powiedzieć, wiadomo, nie? Będziemy lecieć standardowo na Weronę na samym początku. Mamy armaty. Uj, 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 uj. No, liczba ofiar po mojej stronie była duża. Dosyć. Okej. Wiecie co? Ja bym tutaj się cofnął, żeby chłopaki sobie zebrały ludzi jeszcze do swojej armii. Okej. Bo ja się w ogóle nie zmobilizowałem i to jest... Opieram się na, ra- na razie na armii takiej, wiecie, standardowej. Moje wasale tutaj prawie pokonały z tego, co widzę. Yy, trzeba się chyba zmobilizować z tego, co mogę zobaczyć. No, przydałoby się. Walczyć elitarną armią to spoko.
Hmm, wszyscy powstali, wszyscy, to ich wyślemy tu, siedem zostawimy tutaj, ok. I teraz tak, no trzeba się y, wziąć na początku standardowo. No to musimy lecieć na Weronę, nie? To bez dwóch zdań, żeby ją wyciągnąć po prostu z wojny, byle, w byle jaki sposób. Tutaj mamy te armaty, więc mam nadzieję, że one wpłyną na siege'a, że nie będzie on taki ciężki. Tu armie są na pomoc w razie czego, te, te piętnaście tysięcy zmobilizowanych. No i będziemy kończyć Weronę, nie? Dobra, jesteśmy po wojnie. Udało mi się wciągnąć te prowincje. Miejmy nadzieję, że będzie coś z tego. Kontrola będzie zerowa, wiadomo, no ale wciągam jak najwięcej. Do stworzenia państwa włoskiego zostało mi jeszcze... O Jezusie z Nazaretu, nawet nie chcę mi się o tym myśleć. Najgorsze jest po prostu mm, casus belli. To jest najgorszy problem tutaj tego wszystkiego. I muszę cały czas czekać na parlament i jeżeli parlament da mi casus belli, to ja muszę od razu atakować, co nie? To jest największy problem. Tutaj sobie zrobiłem już wasali, których będzie mi łatwo wciągnąć. Tutaj też bym chciał wasali, chciałbym wszędzie mieć wasali, nie? I co, i teraz no to wygląda, że ja będę zablokowany sojuszem Czech, Aragonu i państwa kościelnego tutaj. I będąc jednym z najpotężniejszych tutaj ziomkiem w tym, nie? Bo jakbym chciał iść dalej, to musiałbym wypowiedzieć wojnę Czechom, które mają sojusz z Aragornem i ze wszystkimi w ogóle Stanami. Tutaj jest państwo kościelne, to to jest już w ogóle tragedia. Jestem od nich nieco silniejsi, ale no... Powiem tak, X D. Yy, jedyną opcją jest też wjechanie w tutaj, w Weronę i wchłonięcie jej, bo też tych terytoriów, że tak powiem, potrzebuję. Yy, no ale głównie mnie interesuje handel genuański, więc nasz handel tutaj, jakby to powiedzieć, powiększam strefę wpływów i idę coraz dalej. Może rzucenie wyzwań Neapolowi, ale Neapol ma po swojej Węgry stronie, Prowansję i Prato, no to to jest ciężka sprawa, ciężkie decyzje mnie czekają teraz, kurczę. Dobra, udało mi się wciągnąć, udało mi się całkowicie wciągnąć Ferrarę pod siebie, więc to w sumie też był dobry ruch. Zobaczmy te ligi włoskie. Dołącz do ligi. Do jakiej ligi? Liga francuska, Liga Iberyjska, pierwsza Liga Włoska, czyli Neapol, Święta Liga Rzymska i trzecia Liga Włoska. A może ja mam to... Poczekajcie, w Lidze Francuskiej jest, moi drodzy, Lucca, jest Sycylia, jest Francja. Hmm. Wiecie co? Czemu nie? Dołączmy do Ligi Francuskiej. Jak głupio to nie zabrzmi. Dołączymy sobie do Ligi Francuskiej. Będzie perfekcyjnie. Rezolucje czekają na głosowanie. Wzajemna obrona, możliwa obrona, gwarantowana obrona oczywiście. Na to głosujemy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja jestem ogromny, więc... Dobra, jolo. Fabrykuję casus belli tutaj na Czechy. Potrzebuję tych terenów. Jolo, moi drodzy. Totalny jolo. Wjeżdżamy w Czechy. Czy ktoś mnie wesprze?
Szczerze wątpię, ale wyślę zapytanie o pomoc. Neapol mi chyba odpowie. Zobaczymy. Opowiadam wojnę. Okej. Od razu się mobilizuję, bo tutaj nie ma gadki, nie? Od razu lecę na Modenę. Od razu werbuję wszystkich. Mogę. Nie ma obecnie poborowych do zwerbowania armii. Jakim cudem? Jakim cudem nie ma armii poborowych do zwerbowania? A bo one wstają automatycznie. Dlaczego? Aha. No dobra. Może być i tak. Dobra, mamy armię poborową. Świetnie. Czekamy na oblężenie. No zobaczymy, kto mnie wsparł w tej wojnie. O, wojna z Czechami. Zobaczymy, kto mnie wsparł. Węgry? Chyba Węgry mnie wsparły. Mediolan, Rumunia, Neapol, Achea, Nakos, Albania. Na Neapol mnie wsparł. Pięknie. I o to, o to dosłownie chodziło. Pooblegamy sobie to i postaramy się wyrzucić całkowicie Czechy. Całkowicie musimy wyrzucić Czechy z Włoch. O, ogromna bitwa z Czechami, moi drodzy. O, ale to wygląda. Oni też mają dobre armię. Ajajaj, ale chyba to zrobię. Dzięki mojej elitarności. Dzięki mojej elitarnej armii chyba to zrobię. Jasny gwint, udało się. sześć tysięcy do pięciu tysięcy. No, straciłem więcej ludzi. No, ale się udało, nie? Tak czy inaczej, więc w sumie... W sumie może być, nie? Wygoniliśmy dwadzieścia tysięcy. No, czeska armia została rozbita po prostu. Więc w sumie to fajnie wygląda. Gdybym teraz miał jaja, to bym ich dogonił po prostu. To zobaczymy, czy ja ich trafię w ogóle, bo oni nie mają moralków kompletnie. Okej. Czy Czechy się wycofają? Czechy się wycofały. Okej, wycofują się. To nie wiadomo, gdzie się wycofują. O, tu się wycofują. Naprawdę? W moją elitarną armię? Przecież ja ich powinienem zmieść tu z powierzchni ziemi. Okej. Dobra, ganiajmy ten stak dwadzieścia tysięcy, bo musimy stolicę sobie odbić. Ty, czekaj, złapę sześćset. Dobra, to nie ma znaczenia. Spróbujmy. Czy oni się w castle będą chcieli odrobić? Boże, oni nie mają w ogóle morali, no to powinno być zniszczenie. Stary, no to było zniszczenie, tylko jakoś oni uciekają od potyczek, nie? Wiesz, o co chodzi? Staram się ich połapać, ale nie za łatwo. Oni w góry gdzieś uciekają. Mhm. Dobra. Dwa tysiące. Czy ja ich zestack-wipe'owałem, czy oni mi po prostu zniknęli? Nie mam pojęcia.
Dobra, wracam tutaj, bo już coś... Nie, uciekli, dobra. Widziałem, jak to uciekają, kurde. Dobra, mam stolicę, niech się chłopaki przeorganizują. Tutaj wchodzi tysiąc... No trzydzieści siedem procent war score'a, no to panowie, no to mi się wydaje, że ja muszę doprowadzić do takiego jakby, do takiej sytuacji, że praktycznie wszystko jem. <clears throat> Wszystko jem. Bolonia jeszcze w ogóle do tej wojny dołączyła. Ale jaja. Dobra, poczekamy na rekrutację naszych wojsk. Niech tutaj nasi oblegają Bolonię, to będzie akurat git. Ja poczekam na tą czeską armię, która tutaj zaraz wejdzie. Mm, no to ja muszę tu ruszyć, niestety. Dobra, oblężymy to na szybko. Jeszcze jakbym Bolonię był w stanie zjeść. O kurde, to było spoko. Czechy sobie nie radzą zbyt dobrze, więc fajnie, ale to dzięki też moim sojusznikom, nie? Dobrze idzie. Uff, powiem wam szczerze, nudzi mi się, więc już po prostu się pobawmy. Po prostu się zabawmy. Ile można siedzieć i się patrzeć na te słupki? Jeszcze tak bardzo bezrobotny nie jestem. Parlamentarne roszczenie. Nie możemy powiedzieć wojny krajowej, który należy do tej samej organizacji Unia, co my ze względu na jedną przeszkodę. Aha, bo ja zrobiłem jakąś Unię przeklętą. Rozwiązanie, ja rozwiązuję swoją ligę włoską. Dzięki Bogu. Może teraz będę mógł wypowiedzieć chociaż wojnę. A, nie mogę jednak. Ojejku. Wypowiedziałem sobie wojnę państwu kościelnemu. Tak totalnie dla zabawy, nie?